Szanowni Państwo, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Właśnie dzisiaj przypada niezwykłe święto Dzień Języka Ojczystego. Z tej okazji klasa szósta B przygotowała dla Państwa krótką inscenizację, scenkę teatralną pod tytułem Gdzie się podzieli królewicze?
Psiu, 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 psiu. O!
Królu, ojcze mój, spośród wszystkich panien, jakie były na balu, wreszcie wybrałem tę jedyną, na której wspomnienie serce żywiej bije. Ta albo żadna.
Co mówisz?
Tak, kocham ją nad życie. Chcę, aby została moją żoną. Co ty na to?
Sam nie wiem.
Tuż po północy wybiegła z sali balowej. Śpieszyła się tak bardzo, że na schodach zgubiła pantofelek.
Tak?
Tak, już go pokażę.
Nic nie widać.
Halo, służba, służba! Przynieście pantofelek pięknej nieznajomej. Oto on, ojcze.
O, kalosz. Fabryka obuwia w Przemyślu.
Wyobraź sobie teraz nóżkę, która go nosi. Jak odnaleźć właścicielkę tego bucika? Co radzisz, królu najmądrzejszy z mądrych?
Może przez dziewięć dziewięć siedem.
A może wszystkie okoliczne panny przymierzą ten pantofelek? Jeśli znajdzie się nóżka, na której będzie leżał jak ulał, to będzie znaczyło: ojcze, zmysły tracę, dzięki ci za radę.
Niech wiedzą wszyscy i wszędzie, co głosi królewskie orędzie. Królewicz zakochał się we właścicielce tego oto buta i tylko ją chce pojąć za żonę. Wszystkie panny z Przemyśla powinny przymierzyć ten oto malutki bucik, albowiem ta, na której stopę będzie pasował, zostanie wybranką królewicza.
Która chce być pierwsza, która najodważniejsza, bo wszystkie panny z tej okolicy są bardzo urodziwe.
Zechciej pani być pierwsza, może do ciebie uśmiechnie się królewski los. Niestety nie. A może wać panna? Również nie. A może ty, panno?
A może na nią byłby dobry ten bucik?
Słusznie prawisz, ojcze. Przymierzmy go śpiącej królewnie.
Dobra, weszło.
Doskonale pasuje. Przypatrz się, ojcze, swojej synowej. Prawda, że śliczna panna? Jest taka delikatna, taka krucha. Jestem onieśmielony.
Ależ synu, przecież ona nadal śpi.
Cóż radzisz, ojcze, skarbnico mądrości?
W baśniach piszą, że budzi się jej pocałunkiem.
Ostatnio, gdy tak zbudziłem śpiącą królewnę, zamieniła się w żabę.
Tak, tak, skąd ja to znam? One zawsze z czasem zamieniają się w żaby, żmije, jędze. Lepiej ją obudźmy.
Nareszcie, moja miła.
Ależ królewiczu, przecież ona nadal śpi. Chyba jest lunatyczką.
To taka arystokratyczna choroba, prawda? Ojcze najmądrzejszy z mądrych. Jak ją obudzić?
A czy ja wiem?
Królu, wszak mówiłeś, że zjadł wszystkie rozumy. Czemuś żadnego sobie nie zostawił?
Poradzę się wróżki telefonii. Halo? Halo?
Ojcze, to nic nie da. Przecież z twojej sieci nie ma tutaj zasięgu. Tylko moja era tutaj działa. Twoja już dawno minęła. Królewno, wstawaj!
No wreszcie! Mam tak spać na okrągło. Lubię spać, ale sto lat to chyba lekka przesada.
Wybacz, panie. Przez pomyłkę wziąłem but mojej żony.
Ojcze, ojcze, to zadziwiające. Ten but pasuje na większość dziewczyn w Przemyślu.
Masz, babo, placek. Przyjdzie nam jeszcze dziś wyprawić bal.
To wspaniale! Będę mógł wreszcie dokonać wyboru.
Popatrz, królewiczu, ile panien, i co ty na to?
Trudno się zdecydować. Ta mądra, tamta pełna wdzięku. Na tę aż miło popatrzeć. Ale którą wybrać? Chyba zostanę starym kawalerem.
I tak, proszę państwa, wyginęli królewicze w królestwie Przemyśl.
Wystąpili król Kasper Konieczny, królewicz Jan Górski, królewna Gosia Misińska, dworzanie Wiktor Wojtak i Klaudia Horeczko, mieszkanka publiczności Martyna Bobko.